Nazywam się Hanna Arabas, chodzę do siódmej klasy szkoły podstawowej Morska Krajna, mam 12 lat i zaczęłam grać w szachy w wieku 5-6 lat. Gram również w siatkówkę i mam bardzo wysokie osiągnięcia. Gram na poziomie Mistrzostw Polski, zarówno w szachach i w siatkówce w kategoriach trójek i dwójek. W czasie pandemii, jak trzeba było już niestety, kiedy był właśnie COVID, nie można było grać tak w szachy stacjonarnie, ponieważ były wszystkie rygory, więc były organizowane turnieje online. Bardzo dużo też jak gram z przyjaciółmi, to wszystko trzeba było online, nie można było się spotykać, trzeba było siedzieć w domach. I dopiero gdy później się zaczęło wszystko już bardziej uciszać, to można było przychodzić do klubu na zajęcia, bardziej się spotykać z trenerem, bo tak to były zajęcia online cały czas. Też przez to, że było tak online, to można było cały czas rozmawiać z przyjaciółmi, nie trzeba było się spotykać i kiedy można było zagrać sobie w szachy w każdym momencie, kiedy się chciało, ponieważ wystarczyło otworzyć komputer i zagrać online i nie trzeba było się tak spotykać i też było bezpieczniej, patrząc na jakie były wtedy czasy. Jednak lepiej jest spotykać się normalnie przy szachownicy z przeciwnikiem, patrzeć prosto mu w twarz, żeby jest po prostu kontakt z kimś innym niż tak cały czas z komputerem i przed ekranem. Szachy bardzo pomagają też właśnie w skupianiu się w szkole, w nauce. Przy matematyce jest dużo prościej zapamiętywać różne rzeczy, jakieś wzory właśnie i bardzo pomagają w nauce szachy, przy skupianiu się i przy zapamiętywaniu informacji. Do przyszłości chciałabym kontynuować grę w szachy, w siatkówkę, ponieważ bardzo mnie to rozwija umysłowo, jak i fizycznie i chciałabym też zdać do dobrej szkoły.